I tam w Komańczy był taki piękny układ, że było połowę Łemków i połowę Polaków. Także wyobraźcie sobie, jak święta zaczynały się 24 grudnia, to kończyły się 9 stycznia. Także ten okres był bardzo piękny. Także za takimi długimi świętami bardzo, bardzo mi tęskno. I tak kiedyś byłem na Wierchomli, tutaj u pana Witka, i tak sobie rozmawialiśmy, żeby coś takiego spróbować zrobić, takie spotkanie świąteczne. I dlatego tutaj jesteśmy. Tak sobie myślałem, co powiedzieć, że dom, do którego nie przychodzą ludzie, jest domem smutnym. Ten dom dzisiaj stał się domem wesołym, dlatego że wy jesteście. Także dziękuję, że znaleźliście czas, aby przybyć, aby spróbować ten czas świąteczny jakby dzisiaj przeżyć. Proponuję dzisiaj, pierwsza część to będzie taka bardzo religijna, sakralna, bo będę chciał coś powiedzieć o ikonie, a posłuchamy pięknych kolęd. Witamy serdecznie panią Julię z grupą. Dziękuję, że jesteście z nami. No, a druga część to pan Witek coś zaproponuje. Myślę, że to on jest tym właśnie autorem tej drugiej części. I tak ładnie połączyliśmy takie jakby sacrum profanum. To jest jego myśl, jego idea. Myślę, że dobra, że w tym wszystkim jakby będziemy mogli jakby odnaleźć całość. Bo tylko Bóg to jest mało, tylko to, co ziemskie, to jest też mało. To wtedy, jak jest Bóg i człowiek, wtedy jest wszystko już. Także rozpoczynacie.
Каміння били, церкву строїли. Славен єси, Тройце Боже наш. На небеси з трьома дверями, з трьома Вікнами. Славен єси, Тройце Боже наш, на небеси.
Może powstaniemy, aby wysłuchać Słowa Bożego. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, pierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie. Zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się w śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co z niej się poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie.
Престоли сил, службоньку правим. Славен єси, Тройце Боже наш, на небеси.
Takimi przemyśleniami związanymi z ikoną Narodzenia Pańskiego. Tutaj z boku są dwie ikony, dwie kompozycje Bożego Narodzenia, a tutaj w środku jest taka bardzo klasyczna ikona, która jakby tak posiada w sobie wiele treści. Gdy patrzymy na tą ikonę, widzimy w tej ikonie spokój, harmonię, że wszyscy są wyciszeni, że jest jakiś taki niesamowity porządek. Zwróćcie uwagę na zwierzęta, są bardzo spokojne, pasterze, aniołowie. Jest święto, czuć święto. I teraz Zwróćcie uwagę na największą postać na tej ikonie. Jest ona zdecydowanie największa, bo jakbyśmy patrzyli po prostu na zasadzie takiej, dlaczego jedna osoba jest tak duża, dlaczego tak mała. To ma znaczenie tak, że ikonopisarz w ten sposób pokazuje, że ktoś jest bardzo ważny. Zwróćcie uwagę, kto w Bożym Narodzeniu jakby jest tutaj największy. Maryja. Maryja, bo często zwracamy uwagę na, że to Jezus, nie? A tutaj jakby jest Maryja, jest jakby bardzo, ta jej postać jest duża, potężna. Ale jaka ta Maryja jest? Zwróćcie uwagę, ona jest jakoś tak dziwnie odwrócona od Jezusa. Jaka ona jest? Ona jest wesoła? Nie, ona jest zamyślona. Jakby tą ręką chce wskazać na Jezusa, że to Jezus jest najważniejszy. Ale na kogo ona patrzy? Zwróćcie uwagę, że ona patrzy na Józefa. A Józef jaki jest? Józef jest też, czuje powagę sytuacji, a przede wszystkim w nim jest wiele wątpliwości. Czy ta jego małżonka jest dziewicą? Te wątpliwości są i jakby ten, który pobudza te wątpliwości, jest to ten taki stary pasterz. Jest to szatan, który przyjął postać starego pasterza. To on mówi, słuchaj, tak pewnie nie jest, jak ci anioł powiedział. I on jest pełen zadumy. A z drugiej strony on też jakby czuje ten ciężar odpowiedzialności, że nie jest w stanie jakby zapewnić dla swojej rodziny bezpieczeństwa. On nie był w stanie zapewnić normalnego porodu dla Maryi. On wie, że zaraz będzie musiał gdzieś tam uciekać. Tutaj jakby jest taka niesamowita też postać dosyć duża, też jakby pokazuje, że on jest ważny. A tutaj po kolei zwyczajna, prozaiczna rzecz, kąpiel po porodzie. A tutaj mamy tych trzech mędrców ze wschodu, którzy kierowali się mądrością ziemską, kierowali się gwiazdą, która ich przyprowadziła do Jezusa.
Mamy chóry anielskie, które jakby zwiastują, i mamy pasterzy, którzy tą wieść otrzymali bezpośrednio od aniołów. No i gwiazda, gwiazda, która jakby świeci, gwiazda jakby mocno pokazuje, że niebo schodzi na ziemię. Bo właśnie w Bożym Narodzeniu niebo schodzi na ziemię. Bóg staje się człowiekiem, a my stajemy się bogami prawie. To zjednoczenie takie mocne. I Jezus. Zwróćcie uwagę na te skały. Po prostu jakby ziemia się otwiera na to, aby przyjąć Jezusa. To jest takie nawiązanie troszeczkę do tych dwóch Adamów. Pierwszy Adam został też jakby z ziemi ukształtowany, ulepiony. I drugi Adam też jakby z ziemi wychodzi i skały po prostu jakby robią mu tą przestrzeń. A zwróćcie uwagę na jak leży Pan Jezus, w czym On leży. To jest jakby taka skrzynka. Co to? Ta skrzynka symbolizuje trumnę. Jakby przepowiada, że Chrystus też umrze. I tutaj jakby to wszystko jakby pokazuje nam tą powagę tego wydarzenia. Tutaj też mamy bardzo ładnie wyeksponowane Maryję. Też pełna zadumy. Tutaj wyeksponowane macie gwiazda, która jakby oświetla, otwiera. Witamy oczywiście wśród nas pana Darka, naszego burmistrza. Ja tak ciągle zapominam tych ważnych.
Bez przesady.
Tak, dziękujemy za obecność.
Ja już jestem takim gościem jak wszyscy inni.
Tak.
Дивная новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина. А перший же праздник святе є Рождество, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, Сын Божий народився. А другий же праздник святого Василя, радуйся.
I wybrałem na dzisiaj troszkę poetę pierwszej wielkości, ale poetę, który trochę jest ciszej może dzisiaj o nim, bo tak to bywa, tak wahadło wskazuje. Jednego z, w moim wyobrażeniu, czterech największych poetów polskich XX wieku, a należą do nich Leśmian, Iwaszkiewicz, Miłosz i Różewicz. Tuż obok nich Józef Czechowicz. Ale na dzisiaj wybrałem Iwaszkiewicza, starego Iwaszkiewicza, może dlatego, że sam już wchodzę w tym roku w 70. rok życia. Więc z dwóch ostatnich tomików parę wierszy. Myślę, że same powiedzą, jaka jest wielkość w tym, gdy ktoś umie wprost spojrzeć. Niebo świeci, chmurki tają, sterczą w górę lasów rożny. Pies pilnuje, chmiel zbierają, wieczór zbiera się ostrożny. Siano jakby samo jedzie, konik zagrzebany niknie, jak mak świeci chustka w przedzie, w głębi gajów puszczyk krzyknie i zamilknie. Dziewka grabi resztki grabką, ryczy krowa, świerszcz strzykaniem nockę wabi, która biegnie już gotowa. Noc. Zgasły ogniste winogrady, nad ogrodami cisza dyszy i w pochylonych konchach sady słyszą to, czego nikt nie słyszy. Noc nad drzewami wiernie klęczy, gwiazdami zamiast rakiet igra i trzęsąc sinych róż naręczą, wspomina красоту у тигров. Wsłuchana w Dniepr stęka i śpiewa, powtarza dniowi słowa cienia, palcami westchnień czesze drzewa. Spokojny bądź, Bóg się nie zmienia.
To jest pastorałka dla łowcorzy.
Pastyrze z Łomnicy, wilk wōm łowce licy. Jaśniućko w kosorze, stawejcie, łowcorze, wesoło nowina. Spod łaboskie holi snopek gwiozd się poli. Goreje jedlica, boskiego dziedzica Panna porodziła. Pójdźmy z wesołością ku niebiańskim gościom. Śpiewejcie, anieli, Panu, co w pościeli psiorcany spocywo. Groniem idzie zima, lód w potoku trzymo. Niechże nōm na holi ôgień serc rozpoli malućko dziecina.
Za te piękne chwile. Oczywiście zapraszam do drugiej części naszego spotkania. Przygotowaliśmy taki malutki poczęstunek, także proszę czuć się jak u siebie w domu.